Cześć wszystkim, ja jestem Sebastian i testuję i recenzuję dla Was przybory artystyczne. Witajcie na moim kanale. Ostatnio, jak zauważyliście, to wzięło mnie coś tak na challenge, bo nawet ostatnio miałem takie wyzwanie, w którym kolorowałem długopisem. Jeśli nie widzieliście, to film gdzieś tutaj Wam się pojawi. A dzisiaj postanowiłem użyć tego. I zapytacie mnie pewnie, co to właściwie takiego niezwykłego jest. Ano to jest, słuchajcie, paletka do makijażu i na przebitkach będziecie mogli zobaczyć, ile ona ma barw, ile ona ma kolorów i postanowiłem, że narysuję właśnie, właściwie pokoloruję nią ilustrację w moim szkicowniku Artwork Book od Stiflexa. I słuchajcie, ja wiem, że ja często go teraz pokazuję, ale ja chcę go po prostu zapełnić, chociaż raz w mojej karierze chcę mieć zapełniony taki szkicownik i zrobić z tego taki właśnie artbook z takimi ładnymi ilustracjami i przy okazji też sprawdzam ten szkicownik, w sensie jego papier, czy się tutaj nada do różnych rzeczy. Mam na myśli kredki akwarelowe, farbki, gwasze, no wszystko, co mi po prostu w łapy wpadnie, a teraz i paletka do makijażu. Ja już tutaj nie gadam i zobaczymy, czy mi coś wyjdzie. Do szkicu wziąłem ołówek 3B Technalot Caran d'Ache i zacząłem wyrysowywać sobie koguta. Stwierdziłem, że dawno w sumie nie rysowałem jakiegoś takiego ptactwa domowego, że tak powiem, więc teraz przyszła pora i na to. Nakleiłem też taśmę papierową, bo nie wiedziałem, jak te cienie się będą, słuchajcie, zachowywały. Czy będą one się mocno osypywać, czy może zrobię syf, a zależało mi, aby ta praca właśnie no, nie wyglądała tak jak psu z gardła wyciągnięta, więc taka taśma nie dość, że zabezpieczy mi kartkę, no to przy okazji jeszcze zrobię sobie takie ładne, równe krawędzie. Gdy zacząłem kolorować, to pierwsza myśl, jaka mi wpadła do głowy, to: o kurde, czym ja właściwie to mam pokolorować? Czego ja mam do tego użyć? Na filmie możecie zobaczyć, jak na początku coś tam kombinowałem z pędzlem, później patyczkiem do uszu, a finalnie pomogła mi gąbeczka od Pan Pasteli. Ładnie łapała mi ten pigment i pozwalała równomiernie te cienie rozcierać po gładkim papierze. Patyczek do uszu to robił mi plamy, a pędzelek bardziej rozpraszał mi ten pigment i go utrącał, więc efekt był taki no bardzo blady, co mnie nie dziwi, bo te cienie są bardzo lotne, aczkolwiek napigmentowane jak cholera, słuchajcie. Zdziwiło mnie to, bo to jakieś chińskie zakupione gdzieś w necie, a tu pigment naprawdę mają bardzo dobry. Kolory się ze sobą fajnie mieszały, bardzo łatwo uzyskiwałem płynne przejścia kolorystyczne. W szoku też byłem, że te cienie nawet się dobrze na papier nakładały. Czasem aż <laughs> za dobrze, bo miejscami tak się ze sobą mieszały, że zanikał mi ten taki czysty kolor. Ale nie ma co się dziwić, to paleta do powiek, a nie do papieru, nie?
Schody zaczęły się, słuchajcie, później przy kolejnych warstwach, bo im więcej nakładałem tych barw, tym bardziej mi się to wszystko spod spodu wycierało. No i osyp robił się bardzo duży. Pędzlem tego nie mogłem zebrać, bo próbowałem i wszystko zmiotłem, wiecie, z tego rysunku, więc no to było bez sensu. Postanowiłem, że nadmiar zdmuchnę, no i tak też zrobiłem. No i nie róbcie tego, bo ja finalnie naplułem dwa razy na pracę i powstały mi plamy, które później musiałem po prostu zakrywać. Od robota. Już dostawałem, powiem wam, szału powoli, ale mówię sobie, spokojnie, dasz radę, wymyśliłeś sobie challenge, to siedź i maluj, nie masz woli. To wycieranie się poprzednich warstw mnie tak irytowało, słuchajcie, że wymyśliłem, że spryskam to wszystko fiksatywą i po jej wyschnięciu nałożę kolejne warstwy. No i później znowu spryskam tą fiksatywą i tak wiecie, i nałożę kolejne warstwy. No i tak kilka razy zrobiłem i trochę to pomogło, ale no rewelacji tutaj też jakoś super nie było. Przeszkadzało mi to, że tą gąbeczką od Pan Pasteli, którą właśnie tutaj używałem, nie mogłem stworzyć szczegółów. W sensie, wiecie, ona mi bardzo ładnie rozprowadzała ten pigment i te kolory po tym papierze, ale nie mogłem kompletnie nią zrobić takich drobnych jakichś kreseczek czy szczegółów. Ja ją obracałem, cudowałem, a to jakoś bokiem próbowałem, a to czubkiem samym malowałem, a to gdzieś tam brzegiem jakoś na boku. No i nie wychodziło mi to tak, jakbym chciał. No i tak pokolorowałem ten rysunek samymi tymi cieniami do powiek, no bo się dało, tylko że no efekt mi się nie podobał. A dlaczego? Ano dlatego, że ja lubię szczegóły w pracach. Nie muszą być one też nie wiadomo jak, wiecie, wielkie, ogromne, ale wolę, aby trochę ich tam było. No bo jak ich w ogóle nie ma, to ja mam wrażenie, że te moje prace są jakieś takie płaskie, jakieś takie mdłe, takie nijakie. No i ten. No i co? No i ten kogut no nie wygląda źle. Tak wiecie, jak to pomalowałem, no ale no za dobrze też nie. Więc no musiałem tutaj użyć tych kredek i dokończyć rysunek w taki sposób, by on wyglądał w miarę ok i aby no wstydu mi nie było przed wami. <laughs> Użyłem tutaj kredek Bicolor Prismalo od Caran d'Ache, bo są twarde i mogę nimi fajnie szczegóły wyrysować. I jakież było, słuchajcie, moje zdziwienie, kiedy na tej bazie kolorystycznej, wykonanej tymi cieniami właśnie, te kredki zachowywały się źle. One ogólnie są dobre, ale na tej bazie to po prostu tak mi topornie szły, a to dlatego, że cienie w tej swojej konsystencji były takie no, takie tępe, takie nawet powiedziałbym takie kredowe, ale takie wiecie, mocno jak kreda. Więc te moje kredki dawały z siebie wszystko, ale ten podkład je po prostu blokował.
Przez co one sunęły po tym papierze tak topornie, pojawiały się jakieś grudy. No tylko tutaj czerń i czerwień jedynie dawała sobie jakoś radę, reszta no naprawdę dramat. Także morał z tej bajki jest taki, że podkład pod te kredki nie może być byle jaki. O, proszę bardzo, jak ja tutaj walnąłem wierszem. Jak normalnie tekst do piosenki. Morał z tej bajki jest taki, że podkład pod te kredki nie może być byle jaki, yo. Kurde, Lil Seba. Ja powinienem rap nagrywać. Finalnie obrazek też mi się podoba. Starałem się, aby wyglądał dobrze. Te kredki tutaj uratowały mi tą sytuację, mimo że no też przez tą bazę kolorystyczną chodziły topornie. Nie jest też ten rysunek jakiś turbo szczegółowy, ale taki też miał nie być. Kogut jak malowany jest, jest. Więc mimo tych wszystkich utrudnień z dzisiejszego wyzwania jestem zadowolony i myślę, że podołałem. A przy okazji przekonałem się na własnej skórze, czy cieniami do powiek da się malować, czy może jest to awykonalne. Jak widać, wszystkim się da, jeśli tylko bardzo chcemy. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o takim wyzwaniu, czy ilustracja się Wam podoba, czy może ktoś z Was może kiedyś też używał takich cieni do malowania po papierze. Zostawcie też suba i like, jeśli film Wam się spodobał. Ja się już z Wami będę żegnał. Do zobaczenia i elo!